Cześć. W dzisiejszym MiniJeb porozmawiamy sobie krótko o Arku Miliku. Jak pewnie większość z Was wie, Milik został wypożyczony z Bayeru Leverkusen do Ajaxu. Ajax dodatkowo zapewnił sobie możliwość wykupienia napastnika na koniec sezonu. Fajna sprawa. Sam bardzo się ucieszyłem z tego, że w moim ulubionym klubie zagra Polak. Polak, w którego wierzę. Arek fajnie sobie radził w sparingach. Nastrzelał trochę bramek przeciwnikom różnej klasy. Oczywiście wszyscy porobili sobie niemożliwie wielkie apetyty i liczyli na to, że nasz rodak będzie ładował bramki w każdym meczu i zamieniał wodę w wino. I to od samego początku. Wyszło tak, że zagrał dwa przeciętne spotkania, a w meczu z Alkmaar nie wyszedł już na boisko. W internecie, jak to w internecie, zawrzało. Komentarze są rzecz jasna pełne nabijania się z Arka. Chciałbym jednak na coś zwrócić uwagę. Zakładam, że mało kto z was śledził uważniej poczynania Ajaxu, a i pewnie nie widzieliście spotkań z udziałem Milika. Powiem wam coś. Od przyjścia Franka de Boera na stanowisko trenera żaden piłkarz grający na dziewiątce nie ogarniał tematu. Nie zdarzyło się, żeby ktokolwiek strzelił więcej niż trzynaście bramek w sezonie, a najlepszy wynik w drużynie zawsze miał nominalny pomocnik. Wnioski? W Amsterdamie środkowym napastnikiem, takim bramkostrzelnym, być jest zajebiście trudno. Arek jest młodym piłkarzem, któremu brakuje doświadczenia i przede wszystkim przyzwyczajenia do specyficznego sposobu gry Ajaxu, w którym napastnik często nie ma możliwości zaistnienia, bo jej po prostu nie dostaje. Poza tym nie było aż tak źle, żeby kopał się po czole. Pooceniajmy Arka w przerwie zimowej. Mam mocne, niczym nie poparte przeczucie, że sobie poradzi i w przyszłym sezonie będę mógł kupić koszulkę Ajaxu z numerem dziewięć i nazwiskiem Milik na plecach, że rozegra dla tego wspaniałego klubu więcej spotkań niż Andrzej Rudy. Dzięki za uwagę. Jak sądzicie, co dalej będzie z Milikiem? Dajcie znać w komentarzach. Cześć!